Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Mamy dostępną od wczoraj od godziny dwunastej wersję siedemdziesiątą siódmą. Jest ona dostępna tylko dla Androida i to też nie dla wszystkich, ale spokojnie, nic nie tracicie, nic nie, mm, nie trzeba się śpieszyć, szukać, płakać, e, czemu jeszcze tej wersji nie mam. Mm, Na dniach każdy ją na pewno dostanie. Y, iOS oczywiście troszkę później niż pozostali, ale to już jest standard i powinni się użytkownicy iPhone'ów do tego przyzwyczaić. Na tych miniaturkach widzimy, co nas mniej więcej czeka. Widzimy tutaj świetną postać graficznie i w gameplayu e, z garnizonu. To będzie żółta karta z garnizonu. E, Taki mag bitewny ma firebola w ręku, w drugiej ręce ma miecz. Bardzo bym tą kartę chciał mieć, ale już raczej jej nie dostanę, ponieważ e, co prawda nie zablokowałem płatności tak jak zapowiadałem, ale mocno ograniczam swoje wydatki. Kupuję tylko ścieżkę V I P a i ewentualnie oferty dla sojuszu. Losowań już nie będę robił, zaraz Wam pokażę, jaki mam stan artefaktów i materii, więc po prostu nie ma to najmniejszego sensu, żebym losował na siłę jakieś postacie. Jeśli ktoś dalej losuje, by losować, no to zachęcam, by poszedł moją drogą i zaprzestał. Ale wiadomo, każdy zrobi, jak sobie będzie chciał. Oprócz tego widzimy, że mamy tutaj jakiś Summon Challenge i mamy festiwal, yy, wraca. Yy, zaraz Wam pokrótce powiem, o co tam chodzi, ale jeśli oglądacie mój content przecieki z bety, to na pewno już widzieliście, o co tam, co się dzieje. Yy, bohater miesiąca maj yy, jest jaka jest i oczywiście zapowiedź tytanów szesnastogwiazdkowych, które no nie wiem, kto będzie je bił, bo jeszcze dobrze piętnastogwiazdkowe nie ostygły, nie przyzwyczailiśmy się do nich wszyscy, a już mamy zapowiedź szesnastogwiazdkowych, które będą miały mnóstwo życia, cztery miliony więcej niż teraz. No i nie ma co się oszukiwać, bez używania artefaktów nie będzie to możliwe do zbijania, chyba że cały sojusz ma trzydzieści Gastil i będą mieli dobre plansze, bo ja nawet grając teraz na tych piętnastogwiazdkowych tytanach mam w pogotowiu tornado załadowane, mam tych tornad ponad tysiąc, więc mi nie szkoda, jak użyję sobie jednego na jakiś czas. No i bez tego tornada robię wyniki tam w okolicach, w okolicach stu tysięcy, z tornadem ponad dwieście tysięcy. Zależy właśnie, jak się plansza potoczy, ale mam tego Gastil. No i jako tako te tytany piętnastogwiazdkowe schodzą, ale już teraz widzę tendencję, że części osób się tego tytana nie chce bić, tam atakuje go za, na auto za dwadzieścia tysięcy albo wcale go nie biją. No i podejrzewam, że te tytany szesnastogwiazdkowe wprowadzą mocny zamęt w sojuszach. <clears throat> Będą ludzie odchodzili od tych sojuszy, już nawet nie będą patrzyli na to, że ciężkie są wojny, tylko powiedzą, że nie dość, że trzeba na wojnach się mega starać, mieć zaplecze, to jeszcze te tytany trzeba będzie bić, tym razem na trochę więcej obrażeń. No i to będzie kłopotliwe, myślę, dla niektórych graczy, którzy nie kochają się w tytanach. Chyba że nagrody będą na tyle dobre, że będzie chęć do bicia, ale nie sądzę. Aczkolwiek o tym za chwilę. To oczywiście jest dobre dla, dla dewelopera, bo grając zwykłe tytany na artefaktach, to wiedzą, że wprowadzając co miesiąc mitycznego tytana będziemy musieli dokupować sobie oferty. Oczywiście no, ja nie będę tego kupował, bo, bo tych ofert z huraganem, zwojem i sztandarem, sztandarem tytana nigdy nie kupiłem. No ale są gracze, gracze, co to kupują regularnie i będą dalej kupowali, a jeszcze jak przyjdą szesnastogwiazdkowe tytany, to będzie w teorii ten zakup coraz częściej występował. Ok, lećmy teraz po kolei. Summon Challenge, co to oznacza? Jeśli wezwiecie dziesięć razy za diamenty w jakimkolwiek portalu, otworzy Wam się taki Summon Challenge, tam będzie do wyboru bodajże dziesięć postaci. W beta testach były to postacie, czekajcie, może to odnajdę. Ok, to jest taki kadr właśnie z mojej, z moich beta przecieków. No i tutaj widzimy, że mamy do możliwość dostania Forsysa w kostiumie, Galpago w kostiumie, Ariel w kostiumie, Atomosa, kurczę, Misandry. Wszystko w te, te pięć kostiumów i pięć kart bez kostiumów: Oceanus, Ultrox, Efyra, Gellert i Tethys. No i to wygląda w ten sposób, że jak zrobicie dziesięć losów za diamenty, za monety się nie liczy, no to wtedy za darmo dostajecie tą jedną z tych piątek. Jest to jednorazowa akcja, czyli nie będziecie mogli losować tak długo, aż wam, jakby nie, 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 za każde, za, nie za każdym razem, kiedy wydacie dziesięć razy diamenty, to będziecie mogli sobie coś tutaj wylosować. Gwarantowaną piątkę, aż traficie, aż traficie to, co chcecie, tylko po prostu jednorazowo dostajecie taką pięciogwiazdkową kartę z kostiumem lub bez i zobaczycie. E, oczywiście część osób będzie zachwycone, bo trafi Forsysa czy Galapago, część osób będzie płakało, bo dostanie sobie Tethys albo nie wiem, Ultroxa. E, takie, takie życie niestety w tej gierce nie ma sprawiedliwości. Jeden dostanie fajnie, drugi dostanie gorzej, a trzeci nie dostanie nic, bo nie będzie miał diamentów, żeby sobie te, te losy zrobić. Także to tyle, jeśli chodzi o ten Summon Challenge. I lecimy dalej. Beach Party Event i Refresh. Co to oznacza? Nic innego jak... Szkoda, że nie ma dat podanych, ale pewnie w kalendarzu już jest to zaznaczone. Zaczyna się znowu sezon, chyba miesięczny cykl Beach Party, czyli impreza na plaży. E, tutaj mamy zapowiedź, że, że będą odświeżoni, odświeżone etapy, będą bohaterowie, nowi bohaterowie jako, jako finalni przeciwnicy. E, będą, będzie oferta, która będzie za-, zawierała prezenty za przejście danych etapów. E, no i będziemy mieli z okazji też tego, e, Raid Brawl. Nie wiem, czy to pamiętacie, to było już jakiś czas temu, dosyć dawno, że podczas Raid Brawl, e, mamy to co teraz, czyli podczas krytycznych obrażeń redukowało się życie maksymalne kart i była jakaś wyróżniona rodzina oraz dwie klasy, które zyskiwały statystyki. Trzygwiazdkowe karty też zyskiwały jakieś statystyki, czterogwiazdkowe też i pięciogwiazdkowe tych chyba bonusów nie dostawały. Tak czy inaczej wyglądało to tak, że mogliście praktycznie, e, wykorzystywać cały swój roster, wszystkie swoje karty, nie tracąc na jakości. Ostatnim razem jak był Raid Brawl, to, e, wyróżniona rodzina była z, no, ta wiecie, z festiwali, czyli tam Krzewo-Niedźwiedzica na przykład, jego trzygwiazdkowa karta była wyróżniona i jej klasa chyba też była wyróżniona i przez to miała cztery tysiące życia, czy cztery i pół tysiąca nawet, więc to była ogromna ilość, e, więc wszystkie karty po prostu były grywalne. Jeśli, i tutaj będzie tak, że wszystkie karty z rodziny, e, Beach Party oraz Piasku będą na tym evencie wzmocnione. E, Będzie on się składał z dwóch, z dwóch jakby elementów. On chyba trwał miesiąc, z tego co pamiętam, więc teraz będzie tak, że miesiąc będzie trwał ten Raid Brawl, następnie będzie krótka przerwa, to jest napi-, napisane. Nie wiadomo ile trwa ta krótka przerwa, podejrzewam, że tydzień. I następnie będzie druga część ze zwiększonymi bonusami. E, Po wygraniu pięćdziesięciu najazdów podczas tego Raid Brawla, e, będziemy otrzymywali nagrodę w postaci jednej z takiej dodatkowej skrzynki, czyli czy to zrobicie pierwszego dnia, czy to zrobicie, e, ostatniego dnia, no to nie ma to jakby żadnego znaczenia. Ja chyba teraz pomieszałem Ligę Bohaterów, pomieszałem z Raid Brawl. Raid Brawl to po prostu będzie mm, skórka jakby nałożona na zwykłe najazdy i to, no, to, to będą po prostu zwykłe najazdy, których rodzina Piasku oraz Beach Party będzie z-, wzmocniona, więc tutaj troszkę namieszane. E, ale już ko-, skorygowałem swój błąd, więc tutaj się niczym nie przejmujemy. Ja pamiętam, teraz mi się właśnie przypomniało, że podczas tych najazdów, na-, kiedy była nazbierana ta, ta skrzynka, e, to część osób dostało artefakty, część dostało pięciogwiazdkowe materie, a część nie dostała nic i wtedy było mnóstwo narzekania, mnóstwo, mnóstwo. No i, i według mnie to narzekanie było bezsensowne, z tego względu, że i tak, i tak gramy te najazdy, więc jeśli po rozegraniu pięćdziesięciu najazdów podczas całego cyklu, co było do zrobienia normalnie w trybie grania po prostu z, z codziennej skrzynki najazdowej, e, więc to nawet nie trwało miesiąc, to chyba trwało dwa tygodnie, To, to i tak fajnie, że jakaś skrzyn-, skrzynka dodatkowa była. A czy w niej było pięćset tysięcy mięsa, czy artefakt, czy to, no to to już jest tam drugorzędna sprawa. No okej, no ktoś miał farta, ktoś miał pecha, ale skrzynka ekstra wszystkim się trafiła i trzeba to docenić. Już Wam pokazuję, jak są, jak możecie sobie sprawdzić, które karty będą miały zwiększone statystyki. I tutaj nie będzie tego podziału, że trzy gwiazdkowe, czterogwiazdkowe będą bardziej użyteczne, to będzie później. W późniejszej części o tym powiem, albo raczej już tylko przypomnę, że takie coś już o tym mówiłem, a w innym kontekście. Ok, więc wchodzicie sobie na gierkę i bierzecie sobie tutaj w lewym górnym rogu filtr, wchodzicie na rodzinę i dwie rodziny wybieracie. Impreza na plaży, czyli beach party, oraz druga to jest piaskowa, tak? Piaskowe Imperium. Ja mam aż jedną kartę, która spełnia te i te kryteria, ale u Was na pewno będzie tych kart więcej. I mając te kryteria zaznaczone, to oni, te karty w najazdach będą po prostu silniejsze. Czy jest sens koniecznie nimi grać? Okej. Myślę, że nie ma. Myślę, że wasze najazdowe drużyny sprawdzone na co dzień wystarczą, bo nikt specjalnie do drużyn obronnych też nie będzie wkładał tych kart, żeby, nie wiem, komuś na-, przeszkodzić. Ten Raid Brawl to jest takie, no nic tak naprawdę, to jest takie zapchaj dziura, skórka nałożona, żebyśmy nie wiem, co w sumie robili. E, może to zachęci kogoś do losowania tych kart, ale mnie na pewno nie. Nie polecam losować na tym trybie, bo jest mało kart użytecznych. E, no i tyle. Myślę, że po prostu grajcie, grajcie swoje, róbcie sobie skrzynki swoimi standardowymi składami. Chyba że ktoś chce się pobawić gdzieś tam te karty e, z Beach Party oraz, oraz Sand Imperial ma porobione, ale są za słabe już na aktualną metę, więc nie ma okazji z nimi grać. No to okej, tutaj sobie może nimi dla zabawy pograć, ale do niczego więcej Wam się raczej nie przydadzą. Powraca Challenge Festival, czyli nic innego jak, jak yy, wiecie, przechodzenie tych dziesięciu epickich, rzadkich i legendarnych. Możecie poprawiać do oporu. W etapach są skrzynki, każda skrzynka jest warta pięć tysięcy punktów. No i wiadomo, będą jakieś awatarki, nagrody za top tysiąc, znaczy takie standardowe, które myślę, że każdy, każdy powinien sobie zrobić, to jest top tysiąc, top pięćset i top tysiąc. Nie trzeba się przy tym bardzo spinać, wystarczy sobie obejrzeć na przykład jak robię w godzinę dwa miliony trzysta, jak zagracie tak samo, to na pewno się w tych kryteriach zmieścicie. No i tutaj będziemy mieli wszystkich bardów dostępnych do wylosowania, plus tych, tych co były i plus te co będą.
E, w, na koniec maja wchodzi Wojna Trzech Królestw i podczas tej Wojny Trzech Królestw dołączy nowa rodzina, rodzina Outlaws of Liangshan i to będzie jedna z najmocniejszych rodzin, jaka będzie dostępna. Tutaj mam też zapowiedź, że podczas wezwań nie będzie można wylosować klasycznych bohaterów i będzie nowa skrzynka ulepszona za te dziesięć losków, które zrobicie do, do wzięcia jako nagroda pocieszenia. No i ta rodzina tutaj, wracając do niej, będzie bardzo mocarna, bo ona ma w pasywce zwiększony krytyk, więc każdy praktycznie klocek będzie mocniejszy, zadany z klocka obrażenia będą po prostu mocniejsze dwukrotnie. I oprócz tego będzie taka możliwość, że te karty będą z umiejętności zadawały również podwójne, zwiększone obrażenia podczas kiedy odpali krytyk. I tylko ta rodzina będzie miała taką możliwość. Jeśli planujecie jakieś diamenty wydawać, jeśli macie nazbierane, ciężko uciłane, czy jesteście graczami free to play, czy jakiś tam cheap to play i zbieracie te diamenty bardzo długo, no to trzymajcie sobie na tą rodzinę, czy wam coś wpadnie i ile kart doda-, dodadzą. W becie było pięć kart, ale oni tak dużo naraz nie dają tych kart, więc wydaje mi się, że trzy karty będą wrzucone albo dwie na sam początek. Zobaczycie, czy będą spoko. No fajna była czerwona, fajna była żółta. Nie no, w sumie były wszystkie fajne. I fioletowa, i, i, i niebieska. Każdy z kolorów był elegancki. Okej, co tutaj mamy? Mm. Aha, te czerwone monetki, o których kiedyś już wspomniałem, jeśli widzieliście, będą już możliwe do pozyskania od tej najbliższej Wojny Trzech Królestw. Za każdą rozegraną walkę przez nas dostaniemy dwie monetki, czyli na jednym wydarzeniu Wojny Trzech Królestw możemy zdobyć dwadzieścia cztery monetki. Jest to trochę chamskie ze strony twórców, no bo już powinni chociaż te dwadzieścia pięć monet e, dać, żebyśmy mogli co cztery wojny e, Trzech Królestw sobie odebrać nagrodę, a tak to będziemy musieli rozegrać tych wojen pięć. A widzimy, w jakim to tempie jest wydawane, więc możliwe, że raz na rok jakąś pięciogwiazdkową kartę sobie wyciągniemy. I ostatnim razem były takie karty do wzięcia. Ok, chciałem Wam pokazać, bo myślałem, że w przeciekach z bety będzie ta brama, ale jej nie było faktycznie ostatnim razem również. Więc tutaj nie wiadomo, jakie, jakie karty będą do wyciągnięcia, ale będzie to działało na takiej zasa- samej zas- zasadzie, zasadzie jak ten Summon Challenge, który pokazałem na samym początku, czyli jak uzbieramy te sto monet, to będziemy mogli wylosować sobie jedną z dziesięciu pokazanych kart i jedni dostaną jakąś nowiutką kartę w kostiumie, a inni dostaną stuletniego Erlanga. Także zobaczymy, jak to będzie. Ja zawsze chciałem Erlanga posiadać, więc prawdopodobnie teraz nadszedł ten moment. Może teraz go już dostanę. Ok.
Jeśli chodzi o wrestling, no to krótko i na temat. Od, od tygodnia wisi nam nad zamkiem wiadomość, że wrestling się zbliża, już zostało dwanaście dni do tego wydarzenia i to jest po prostu, kurczę, no nic, to jest tak zapchaj dziura, sponsorowany post tak zwany, gdzieś tam chyba, nie wiem, Federacja Wrestlingu stwierdziła, że Empires and Puzzles jest fajnym nośnikiem reklamy, no i chcieli się pokazać, zachęcić do oglądania chyba tego, tych wydarzeń. Dostaniemy tam dziesięć, dziesięć bohaterów, którymi będziemy mogli sobie zawalczyć podczas dziesięciu etapów. A to będą takie etapy, że, że mamy do przejścia po prostu najazd składający się albo z jednej, albo z dwóch, albo trzech plansz i na koniec tego najazdu będziemy mogli pozyskać, znaczy dostać jakąś tam nagrodę. Niezbyt dużo, jakieś tam, nie wiem, pięćdziesiąt diamentów, e, flaszkę energii. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do, na moj, do mojej playlisty Przecieki z bety i tam już jest taki obrazek W W E i w tym odcinku jest wszystko pokazane, ile dostajemy nagród za jaki etap. Ci bohaterowie nie będą do wylosowania, to będzie tylko e, przez kilka dni możliwość nimi pograć, tylko i wyłącznie w tym evencie, więc nie możemy nimi zagrać ani na mapkach, ani na najazdach, ani na wojnie. Tam sobie będziemy nimi, nimi, nimi grali, a potem sobie znikną, kiedy event się skończy. O ile, o tyle dobrze, że to będzie event osobny, czyli będzie osobna energia, więc jakby każdy będzie mógł sobie przejść, żeby te nagrody pozyskać i tyle. Potem temat jest do zamknięcia. I to, o czym mówiłem przy okazji właśnie mówienia o Beach Party Raid Brawl, to chodziło mi o Hero League, czyli powraca Hero League, tam będzie tak, że niektórzy bohaterowie będą, niektóre rodziny i klasy będą wzmocnione, będziemy mogli w trakcie całego wydarzenia zmieniać sobie obronę, jeśli będzie się źle spisywała, to możemy ją podmieniać. Trzygwiazdkowe karty będą grywalne, będą tak samo mocne jak pięciogwiazdkowe i tak dalej, i tak dalej. To było akurat całkiem spoko, więc zobaczymy, jak to tym razem się wydarzy. I wracają Tytani, o których mówiłem wcześniej, że to niby jest wiadomość, że będą miały nowe umiejętności, piętnastogwiazdkowe i szesnastogwiazdkowe, a oprócz tego dostaniemy coś takiego jak Titan Bounties. I w tym Titan Bounties ja pokażę Wam, bo już kiedyś to pokazywałem w przeciekach z bety, ale nie każdy widział, ale będzie po prostu gwarantowany ulepszony, gwarantowana ulepszona nagroda dla wszystkich w sojuszu, którzy wzięli udział w bitwie i uzyskali notę, bodajże tam było C, a nota C to jest pokonanie, e, odebranie jednego procenta życia Tytanowi. Czyli jak Tytan ma osiem milionów siedemset życia, no to musimy zadać osiemdziesiąt siedem tysięcy obrażeń.
I ten Tytan Bounty będzie dla tytanów piętnasto oraz szesnastogwiazdkowych. Nie mam jeszcze pojęcia i chyba nikt nie ma pojęcia, jak to będzie można pozyskać. Czy to będzie po prostu za darmo, czy to będzie się pojawiało na danym tytanie losowo. Nie wiem, nie pytajcie. Ok, no i tutaj mamy taki Titan Bounty. Nie wiadomo, jak się go po-, w becie było tak, że on od razu był już na Tytanie. I tutaj mamy zapowiedź, jeśli, jeśli gracze uzyskają notę C, to dostaną jedną z następujących nagród. Albo alfę, albo legendarny, legendarną książkę doświadczenia, albo epicką książkę doświadczenia, dziesięć mistrzowskich symboli, trenera trzygwiazdkowego, trenera mm, trzygwiazdkowego mm, bohaterów lub oddziału, dwie części Tytana czterogwiazdkowe, albo trzy części ty-, ty-, Tytana trzygwiazdkowe, albo dwa mm, przedmioty bitewne czterogwiazdkowe, czyli jakieś tam tornado, mm, zwoje i tak dalej. Więc takie są nagrody i jedni będą się cieszyli z książki, e, która podnosi osiemdziesiąt poziomów naszej postaci, a inni będą się cieszyli e, z trzech części Tytana. Więc tutaj też również na pewno będzie mnóstwo płaczu, e, że jeden dostał fajne nagrody, drugi gorsze. Ale tak naprawdę to co, lepiej wcale nie dostawać tych rzeczy? Lepiej chyba, żeby ktoś chociaż w tym sojuszu się wzmacniał i miał te fajne nagrody, prawda? Niedawno rozmawiałem w komentarzach, jedna osoba się mnie pytała, jak pozyskać te mimiki, te skrzynki, które nam pozwalają na pozyskiwanie trenerów i kart w danym po prostu kolorze jedno-, dwu-, dwugwiazdkowych z mapek, przechodzenie mapek. I jeśli chcecie oglądać tych mimiki, co one dokładnie robią, to na przeciekach bety w obrazku, gdzie jest taki mimik, pokazałem dwa rodzaje tych skrzynek. Jedne właśnie dają bohaterów i trenerów, a drugie będą, będą dawały nam możliwość pozyskania mm, Damaszku oraz, oraz, e, ostrza, y, Damaszku oraz, e, księgi taktyki. I tutaj niby szansa jest zero przecinek dwa procent na to, ale mi się na dwie flaszki udało jedną taką księgę zdobyć. Więc myślę, myślę że, że ten drugi mimik będzie dużo fajniejszą opcją niż ten, który teraz wyszedł. Mieliśmy już dwa razy okazję pozyskać tą skrzynkę, raz czerwoną w kwietniu i trzeciego, czwartego maja drugą niebieską. Myślę, że w połowie maja będzie zielona do, do pozyskania i tu to po prostu dostajecie ją w taki sposób, że robicie losy i może wpaść Wam jako dodatkowy los, tak samo jak bohater miesiąca. Ja miałem akurat czwarta, za szóstym los-, losem mi ten mimik wpadł. Niektórym widziałem na zdjęciach, że wpadły dwa w ogóle z jednego losowania, więc to <laughs> jest, nie wiem, albo coś niemożliwego, albo, albo jest taka szansa, żeby kilka pozyskać. Te karty również mo-, możecie wykorzystywać sobie później na wojnach. Całkiem nieźle się spisują, szczególnie te nowsze mi-, mimiki, bo one już będą biły w trzy cele.
E, oprócz tego będzie w, chyba w czerwcu albo w lipcu nowy portal przesilenia letniego i również jeśli chcecie coś więcej się o nich dowiedzieć, o tych postaciach, które tam będą występowały, no to w ostatnich przeciekach z bety jest to pokazane, e, jakie są szanse na wylosowanie, jakie są tam karty i ogólnie ja osobiście tam nie będę losował, ale ta niebieska karta jest rewelacyjna. Ok. Ta właśnie mm, Mahajoda, czy jakiej tam. Dobra, i teraz tak, co się zmieniło w grze? Jedna z najlepszych rzeczy w tej grze, która teraz się pojawia, jest przypinka. Będziecie mogli, bo żeby nie musieć wykupywać nowych slotów, a robicie sobie na przykład kilka, nie wiem, robicie sobie jedną postać i macie tylko te podstawowe darmowe sloty, a macie tam poukładane, nie wiem, drużynę najazdową, drużynę obronną i, i trzy na Tytana. I koniec. Nie chcecie kupować kolejnych e, drużyn, a nie chcecie, nie chcecie też zmieniać drużyn na Tytana, więc teraz, a chcecie gdzieś wsadzić kartę, którą aktualnie robicie, więc teraz będzie taka przypinka, yy, klikacie tą przypinkę na karcie i ona będzie wisiała na samej górze, więc będziecie mieli do niej bardzo szybki dostęp. Bardzo mądra, mądry ruch ze strony twórców. Mi tego na przykład brakowało, nie kupiłem nigdy żadnej strony i mam jedną drużynę na Tytana, jedną najazdową, jedną do robienia tych zadań i jedną, którą właśnie robię karty, więc te przypinki jakby odblokują mi możliwość używania jeszcze jednej drużyny. Zrobiłem sobie takie na stałe. Oprócz tego będziemy mogli mieć, yy, będziemy mogli sobie lajka dać do wiadomości na czacie. Czyli coś nam się spodoba, co ktoś napisał, klikamy tą wiadomość i wtedy nie musimy pisać ok, fajnie, super, tylko dajemy sobie tą ikonkę. Ostatnio jak biliśmy mitycznego Tytana, to było zadanie użyj tam sto artefaktów, strzelam teraz, ale użyj sto artefaktów na Tytanie, zadaj tam ileś obrażeń i to na mitycznym Tytanie się nie, nie aktualizowało, czyli to, że biliśmy tego Tytana, to do zadania nam to nic nie przychodziło. Teraz już, jeśli będzie zadanie z Tytanami, użyj mono drużyny, czy tam użyj itemków, zaatakuj Tytana, to atakując tego mitycznego będziemy, nam się to wszystko zaliczało. Będzie poprawiona rezerwacja celu na wojnie. Powinna ona znikać od razu po tym, jak wyszliśmy z, z celu. Wcześniej to ta nasz nick wisiał nawet i z trzy minuty, zanim zniknął, a czasem było tak, że na planszy została tylko jedna, został tylko jeden przeciwnik, no i ktoś go zarezerwował, ale potem stwierdził, że jednak nie ma na, nie ma na niego składu. No i wyszedł, po prostu wyszedł z tego, z tej dobitki, czy tam z tego celu.
I czekaliśmy, aż zniknie ta, ta jego rezerwacja, żeby móc uderzyć. Teraz już to ma automatycznie znikać po wyjściu z, z celu. Więc zaoszczędzi się jakieś cenne minuty. Ja pamiętam, raz mieliśmy taką wojnę, że właśnie zostało dwadzieścia minut do końca wojny, nie wiem, trzydzieści ataków i jeden cel na planszy, nie było chętnego, żeby go zbić i ktoś tam cały czas wisiał na tej rezerwacji. Ale to było już bardzo dawno temu. Będzie to dane ostrzeżenie, kiedy będziemy resetowali symbole z naszych kart, że złote symbole nie wracają. Potem są informacje o smokach, nic ciekawego, ale tylko napomnę, że jeśli ktoś gra wojny na zasadzie, że nie wybiera drużyny atakującej, tylko klika auto uzupełnienie i carpe diem, no to teraz już po naciśnięciu tego autofill będzie też mu dodawał się od razu smok podczas wojny, żar z nieba. No i tak naprawdę tutaj już nie ma nic takiego czegoś, co by, co by zmieniło rozgrywkę, więc reszty nie będę tutaj tłumaczył. Dzięki za uwagę. Aha, miałem pokazać jeszcze moje zasoby, dlaczego już nie chcę i nie będę losował na chwilę obecną. Znaczy inaczej, na pewno coś zalosuję na Wojnie Trzech Królestw, bo uważam, że ta nowa rodzina jest przesadzona, więc będę chciał chociaż jedną kartę z tej rodziny pozyskać, ale już Wam pokazuję moje zasoby. Czy jest sens, żebym losował? To już musicie ocenić sami.